Denis jak tak dalej pójdzie swoim, to już nie będzie miał gdzie walczyć, <laughs> oprócz Gromdy.
Sporo zatrzymań. Jesteś w szoku?
Nie, chociaż w sumie tak trochę zaskoczyła mnie ta informacja. Mariusz to jest przecież bardzo dobry biznesmen, nie? A jak dobrze mu tam zapłacą, no to zrobi biznes, zawalczy i, i tyle.
Z kodem M M A Rocks siedemset sześćdziesiąt złotych bonusu na start.
Check the mirror, see the reflection. Ain't nobody quite like me. See, I'm perfection. Unique vibe, can't duplicate. Swagger so cool, every day I celebrate.
Michał Tuszyński, M M A Rocks, witam Was serdecznie. My już jesteśmy, słuchajcie, w mieście grzechu, bo Gromda numer dwadzieścia zbliża się wielkimi krokami i oczywiście nie mogliśmy nie wykorzystać takiej okazji i nie poprosić o rozmowę niekwestionowanego mistrza organizacji Gromda Mateusza Kubiszyna. Don Diego, moim i waszym gościem. Witam ciebie serdecznie.
Siemano, witam ciebie, witam wszystkich. Pozdrawiamy z Imperium.
No i nie ukrywam, że był scenariusz tej rozmowy, ale też w trakcie naszej podróży tutaj do Pionek troszkę się pozmieniało, bo dużo się dzieje też w świecie, w którym w jakiś sposób też uczestniczysz. Sporo zatrzymań, dziesięć osób doprowadzonych gdzieś tam albo pojechało na przesłuchania. Jesteś w szoku?
Nie, chociaż w sumie tak trochę zaskoczyła mnie ta informacja, gdy akurat nie jechaliśmy tutaj do, do Pionek, ale nawet jakoś nie starałem się nawet rozmyślać nad tym tematem. No skupiony jestem teraz na Gromdzie, na, na, na walce tutaj. W sumie z Fame'em, no to nie wiem, kontrakt już mi się albo zakończył, albo lada chwila mi się kończy, więc, więc tak do końca mnie to nie dotyczy nawet, nie?
Kończy się, ale będzie kontynuowany. Jak to wygląda? Chociaż w tym momencie nawet nie wiadomo, z kim rozmawiać.
<laughs> Nie wiem, wiesz, wiesz jak to jest. Potrzeby rynku będą, będzie zapotrzebowanie na Don Diego, tak w cudzysłowie, no to, no to wtedy będziemy działać. Jeżeli nie, no to, to będziemy inaczej to wszystko ogarniać. Także ja no, nie chcę nawet jakoś się ani rozwodzić na ten temat, ani nic. Na razie jesteśmy tu i teraz, jest Gromda dwadzieścia, bronię kolejny pas tytułu mistrzowskiego i no, a później będziemy myśleć co dalej.
I to jest głos rozsądku, ja to bardzo szanuję. Skupiamy się na Gromdzie dwadzieścia, ale na początek jeszcze o słowa zawodnika, który na tej Gromdzie nie walczy. Ale byłem osta- ostatnio u niego na rozmowie i Joker, jak to Joker, mówi dużo, zebrał za to też sporo negatywnych komentarzy, bo ludzie zarzucają mu, że gdzieś to już nie jest pewność ciebie, ale pycha. Mówi, że jest lepszy od ciebie i Słomki. Nie wiem, czy tę rozmowę widziałeś, natomiast jaka jest twoja reakcja na takie słowa Jokera?
Przebiło mi się tam w, w internecie, w internecie gdzieś tam na rolce którejś. Znaczy Joker jest bardzo dobrze wyszkolonym technicznie zawodnikiem, to jest naprawdę dobry bokser i no ewidentnie widać było, że, że jakby był nieobecny w tej walce ze Słomką, ale no teraz nie może mówić, że jest lepszy od Słomki, no akurat nie, no tutaj musi przyznać mu, przyznać mu zwycięstwo, musi przyznać to, że, że Słomka wygrał, bo no, no co by nie było, w, w czterorundowym pojedynku okazał się no dużo lepszym zawodnikiem, to Joker kilka razy leżał na, na, na dechach. No jeżeli wróci i pokona Słomkę, no to wtedy będzie można coś w ten sposób powiedzieć. Więc no, no tutaj na, na dobrą sprawę ciężko mi ocenić. Na Don Diego no nie ma lepszego.
No dobra, ale jeszcze a propos tej walki, to bardziej jest tak, że Słomka tę walkę wygrał, czy że Joker przegrał?
Nie, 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 ewidentnie to widać było, że Słomka wygrał tą walkę, on prowadził tą walkę e, przez cały czas, narzucał tempo, celnie trafiał. Wiadomo, że Joker, zwłaszcza w tej czwartej rundzie, miał ten swój moment taki, że, że już powoli jakby zaczynał przełamywać Słomkę, ale no, no Słomka też wykorzystał swoje atuty i, i, no i zakończył tą walkę, więc no, no ja tutaj uważam, że niepodważalnie Słomka jest na chwilę obecną lepszym zawodnikiem. Jeżeli dojdzie do rewanżu i Joker się jakby, no, jakby odda pięknym za nadobne, no to, no to wtedy będziemy mogli rozważać. Jeżeli będzie jeden jeden, no to coś w ten deseń, nie? Ale no, no ciężko tutaj jednoznacznie stwierdzić, jak to wygląda.
To powiedz mi jeszcze, po raz ostatni mieszam te światy, ale jestem ciekaw, bo ty swego czasu powiedziałeś, gdy Denis Załęcki w rozmowie ze mną powiedział, że on mógłby w tej Gromdzie w sumie z tobą zawalczyć i by takiej walki chciał, ty postawiłeś sprawę bardzo jasno, że tutaj sport i tak dalej, a my możemy się zmierzyć w innej organizacji, inna formuła i tak dalej. Ja się tu nie do końca z tobą zgadzam, rozumiem, ale taka walka w Gromdzie, nawet jako super fight, okej, poza tym pasem, Mateusz, to by zrobiło robotę. To pewnie byłaby walka, na której i byście dobrze zarobili, i by się bardzo dobrze sprzedała. Dlaczego nie? Dlaczego nie tutaj? Dlaczego nie właśnie w Gromdzie?
No dwojako można tutaj to rozumieć. Po pierwsze, Denis jak da, dalej pójdzie swoim, to już nie będzie miał gdzie walczyć, <laughs> oprócz Gromdy. Świruję oczywiście. Ja nie, nie życzę źle, nie? No ja mam nadzieję, że to się wszystko tam poukłada normalnie, nie? Powiedzmy w cudzysłowie, bez strat w ludziach. A też trzeba brać pod uwagę to, że Denis no, był zawodnikiem Gromdy. On tutaj doszedł do finału turnieju, przegrał z Wasylem Hałyczem, e, więc no, coś tam powiedzmy powalczył, zasmakował tych walk na gołe pięści tutaj w ringu cztery na cztery. E, I wiem, że tutaj finansowo, zasięgowo i wszystko by się tutaj zgadzało, jednak no, no ja po prostu nie jestem przekonany, ja chcę tutaj wyzwań, ja chcę tutaj e, no po prostu no, czegoś więcej niż całej tej otoczki, tak? No, no wiadomo, ja tutaj można powiedzieć, że jestem jedynym, który gdzieś tam troszeczkę stara się przyświrować, na tych trailerach trochę więcej powiedzieć niż powinienem, przez to też wiele osób myśli, że ja jestem pyszny, że, że przed za mną tutaj już nie ma pewności siebie, tylko że już pycha przemawia i tak dalej. A to wiadomo, że to jest podkręcenie troszeczkę bardziej tej atmosfery, nie? No, no ja dalej będę skromny, zwykły, normalny, pokorny Don Diego, ale no wiadomo, na potrzeby marketingu troszeczkę jakby wychodzę poza, e, poza ten kanon tutejszy, ale dalej trzymam się w tych ramach, tak bym to określił. Tak, no też wiem, że jeżeli no miałoby to być Z Denisem, no to tak, sportowo bardzo słabo dla mnie. No uważam, że Denis nie byłby dla mnie zagrożeniem tutaj w ringu cztery na cztery. Marketingowo, finansowo może byłoby lepiej, ale wiesz, no tutaj jasno i głośno mówimy o tych zasadach, które się trzymamy, o tym kodeksie, więc no czemu sami mamy sobie jakby, yy, mamy sobie wiadomo brudzić. Ja sobie też zdaję sprawę, że to jest wiadomo, to jest wszystko, to jest biznes, no i fajnie, gdyby ta gromda sprzedała się naprawdę bardzo dobrze i, i każdy z nas by zarobił. Ale no cały czas myśl tej zasady, że wolę być biedny, ale normalny niż bogatą, wiadomo co. <laughs>
Tak, ten cytat z ciebie jest znany i teraz już też skupmy się na walce ze Słomką. Walka absolutnie wieczoru, jeżeli chodzi o Gromdę dwadzieścia. Słomka pewnie stoi przed misją niemożliwą. Ty mówisz o tym, że tak naprawdę nie jest w stanie cię niczym zaskoczyć. Joker powiedział, że ta też jego walka ze Słomką może dać ci odpowiedzi na jakieś pytania, jak walczyć ze Słomką. Myślę, że przede wszystkim, jeżeli chodzi o to, że warto Słomkę na te głębokie wody zaprosić, bo im dalej, tym tego tlenu może brakować. Rzeczywiście nie zgodzisz się ze mną, że i trener Robson, i dobry sztab, a ja zawsze doceniałem, że Słomka, bo ludzie patrzą na siłę, na gabaryty, ale on taktycznie fajnie podchodził do walk, miał pomysł na walki. Ja myślę, że oni mogą spróbować jednak czymś zaskoczyć mistrza Gromdy.
Oczywiście, że tak, no, zwłaszcza, że to są walki na gołe pięści i ja przede wszystkim na co zwróciłem uwagę w walce z Jokerem, to to, że Słomka znowu progresuje. Że on z walki na walkę jest lepszym zawodnikiem. On z walki na walkę walczy odrobinę inaczej. Widać, że ma plan na zawodników, na każdego po kolei miał troszeczkę inną taktykę przygotowaną, co właśnie świadczy o tym, że ten sztab i jego przygotowanie całe same w sobie jest naprawdę na wysokim poziomie. I ja tutaj ani trochę nie lekceważę Jakuba, nie? Bo no, no przecież byłbym głupi, nie? Gdybym go lekceważył. Ja naprawdę bardzo mocno przygotowałem się do tego pojedynku, ale właśnie jeżeli chodzi o ten moment zaskoczenia, no to to była bardzo ciężka i głęboka analiza przeprowadzona przez mojego trenera Adriana Wardęgę i, i ja wiem, że mogę mu zaufać, bo on spędził godziny, jak nie dni na to, żeby analizować każdą, każdą jego walkę, więc no wiadomo, że zawsze może coś nowego wymyślić, nie? Ale no też braliśmy pod uwagę, co my byśmy zrobili na takiego Don Diego, w, powiedzmy wcielając się w skórę Słomki. No i też doszliśmy do pewnych wniosków i wiadomo, teraz będziemy to rozgrywać po prostu po naszemu.
Masz na swojej bluzie napisane Team Don Diego i tak się zastanawiam, ile osób pracuje nad sukcesem tego projektu pod kryptonimem Don Diego? Ile osób pracuje na twój sukces oprócz ciebie?
Powiedzmy w takim ściśle określonym sztabie, no to jestem ja, mój trener Adrian Wardęga i mój menadżer i e, powiedzmy ogarniacz całych tematów Karol Miller, też mój, mój wspólnik, tak, prowadzimy też razem kantor kryptowalut, ale no też no nie mogę tutaj pominąć właśnie moich sponsorów, właśnie sponsora głównego, e, firmę Mako T S L czy firmę Ostrowit jako suplementację i no każdego po kolei mojego sponsora, o których, o tutaj mam na nodze, o tutaj sobie zobaczycie. <laughs>
Nawet tutaj. <laughs>
Tak, tak, więc e, no to wiadomo jest cały, cały powiedzmy sztab ludzi, ale no też jakby zasięgamy cały czas powiedzmy porad, jakby porad albo jakichś tam usług z e, osób zewnętrznych właśnie, czy to jakieś tam różne sesje zdjęciowe, czy nawet firma Extreme Hobby, która no tak na dobrą sprawę też zawsze mnie ubiera, zawsze ogarnia mi chociażby te dresy, bardzo fajnie z nimi współpracuję i to jest wszystko na zasadach koleżeńskich, więc no, tym bardziej się cieszę, że, że ten team Don Diego rośnie w siłę. No i oczywiście wy, drodzy kibice, jesteście moi fani, moi wierni fani jesteście w teamie Don Diego i, no i za to właśnie dziękuję, że, że możemy to tak fajnie budować.
Mateusz, skaczemy po tematach, przyznaję, ale ja też chcę, żeby ta rozmowa była ciekawa dla każdego. Kibiców Gromdy, tych stałych, ale także tych, którzy gdzieś tę Gromdę będą dopiero w najbliższy piątek odkrywać. Gromda kropka T V, kupujcie pay-per-view, aby w piątek być razem z nami. A teraz o innego pana chciałem ciebie zapytać. Jakby Mariusz Pudzianowski zmienił organizację, to złapałby się za głowę?
Nie, nie, ani trochę bym się nie złapał za głowę. Pudzian wiele osiągnął w sporcie, zrewolucjonizował później M M A, bo był pierwszym w Polsce freakiem, no jakby nie patrzeć, razem z cesarzem. E, przecież stoczyli walkę freakową w K S W, więc no jeżeli teraz by po prostu przeskoczył na freak fighty, no to moim zdaniem biznes, więc idealnie w tą stronę by poszedł. Po prostu robiłby to samo znowu, bo no wiadomo, no Pudzian mimo wszystko jest już przez te, nie wiem, dziesięć lat już pewnie będzie w, w K S W, jest już powiedzmy, przekształcił się trochę w fightera, ale nadal jest freakiem. Więc on po prostu teraz jakby odnajdzie się totalnie w swojej płaszczyźnie jako freak fighter. No pytanie, czy da radę powiedzmy na tych konferencjach coś innego działać, ale Pudzian moim zdaniem jest taką osobowością, że on w sumie nie musi, nie? Nic tam robić, bo on samą, samym sobą po prostu przyciągnie wielu, wielu kibiców i na tym polega chyba całe, no chyba, na pewno na tym polega e, całe to powiedzmy środowisko, więc ani trochę mnie to nie zdziwi, jeżeli Pudzian to zrobi, choć wielokrotnie tam mówił, że woli przejść na emeryturę niż pójść do freaków, ale Mariusz to jest przecież bardzo dobry biznesmen, nie? A jak dobrze mu tam zapłacą, no to zrobi biznes, zawalczy i, i tyle.
Dobrze, słuchaj, na koniec tej rozmowy chciałem ciebie zapytać, bo tak naprawdę w tym momencie, kiedy rozmawiamy, wiemy poza waszą walką o pas, o dwóch pojedynkach, które na pewno na tej Gromdzie się odbędą. Wraca Mario, mierzy się z mocnym, rozpędzonym Bickiem. Jaka jest optyka mistrza na to starcie? Bicek powiedział, że tak naprawdę ewentualna wygrana z Mario nic mu nie daje i on ma tu dużo do stracenia, a tak naprawdę wygrać może tylko Mario.
Poniekąd zgodzę się tutaj z Bickiem, ponieważ no Bicek, tak jak sam wspomniałeś, on się rozpędza i on jakby nabiera właśnie tego kunsztu walk na gołe pięści. Mario mimo swojego wielkiego doświadczenia, tego, że on już jest tutaj też od początku Gromdy, no to no nie ukrywajmy, to już jest starszy pan, jeżeli chodzi o walki na gołe pięści. Mario najstarszym jest gromdziarzem, czterdzieści dziewięć lat?
Ja nie wiem, jak on usłyszy, że powiedziałeś, że jest to starszy pan. <laughs>
Bardziej wiesz, o co mi chodzi, jeżeli chodzi o walki na gołe pięści, nie? Więc no można powiedzieć, że to takie ostatnie podrygi Maria, nie? No za co naprawdę no mega szacun, no chciałbym w jego wieku po prostu jeszcze mieć taki zapał do, do pracy, a zwłaszcza tak jebnięte w głowie, żeby, żeby walczyć na gołe pięści. Oczywiście cały czas powtarzam, że my wszyscy tu mamy dobrze poprzestawiane w bani, że, że walczymy na gołe pięści, a później wszyscy razem siedzimy i jest wszystko okej. Wiadomo, zdarzają się nieznaski, nie? Ale Ale ta atmosfera tutaj naprawdę jest wciągająca, więc no wielki ukłon i szacun dla, dla Maria, ale no, no jednak wieku już ciężko, wiek ciężko oszukać, nie? Więc no tutaj zgodzę się z Bickiem, że no może nie będzie łatwa walka dla niego, ale na pewno tutaj będzie zdecydowanym faworytem i, i w sumie to Mario może tylko zyskać.
Dobrze, jest taki pojedynek, moim zdaniem, przed którym wiadomo, że nic nie wiadomo, bo Hacia w wielkim stylu wrócił do Gromdy, Piasek też już pokazał się z bardzo dobrej strony. Być może ty gdzieś rzucisz jakieś inne spojrzenie na to starcie. Kto tutaj jest twoim zdaniem faworytem?
Ja wiem, że bardzo dużo osób stawia na, na Chacie i on naprawdę swoją osobowością jest no, mega fajnym człowiekiem, fajnie się na niego patrzy i, i widać, że naprawdę podszkolił ten boks, widać, że, że on tutaj się odnajduje i w tym turnieju pokazał swoją wartość, ale ja nie skreślałbym tutaj Piaska. Ja wręcz bym powiedział, że no, jak miałbym, wiesz, przystawiony pistolet do głowy, to bym postawił chyba na Piaska, jeżeli chodzi o to, kto miałby wygrać ten pojedynek. Myślę, że to jest super zestawienie, że, że oni podobne warunki fizyczne, tam Hacia chyba troszeczkę większy jest, nie? Ale podobne warunki fizyczne, taki powiedzmy bardzo, może nie tyle, że zbliżony, ale styl walki jeden i drugi taki solidny ma, choć no nie wiem czemu, ale no jakoś tak przemawia mi za tym, że, że, że to jednak Piasek wyjdzie zwycięsko z tego pojedynku. Totalnie bez żadnych bez żadnych emocji, stricte bukmacherka.
To jest bardzo ciekawy pojedynek. Ostatnia kwestia, poza tą galą i, i kończymy. Jakiś czas temu Gleba, czyli Patryk Tołkaczewski, pytany o ewentualny start jeszcze kiedyś w Gromdzie, powiedział: ja w Gromdzie nigdy nie zawalczę, jeżeli zawalczę na gołe pięści, to najlepszej organizacji na świecie. Ostatnio zapytany o Gromdę, zmienił narrację. Powiedział, że nigdy nie mów nigdy. Według ciebie jest powrót na, dla Gleby w Gromdzie? Byłoby dla niego miejsce? Jakiś czas temu Mariusz Grabowski, pytany o Glebę, powiedział, że on też nie wie, jak teraz po tym powrocie Gleba by się tu odnalazł, bo w tak zwanym międzyczasie pojawiło się tutaj naprawdę kilku bardzo mocnych bijoków. Jak ty byś patrzył na ewentualnie taki powrót? Czy to miałoby sens?
Oczywiście, że miałoby sens. Oczywiście, że no, potrzebujemy tutaj solidnych zawodników w Gromdzie, żeby budować markę samą w sobie. Gleba jest sprawdzonym zawodnikiem. On wygrał turniej, chyba tak, wygrał turniej, tak. Więc yy, to naprawdę jest gość, który no, na pewno postawi tutaj warunki. To nadal do niego należy rekord najszybszego nokautu, sześć sekund przecież, nie? Więc, yy, więc sprawdzony zawodnik. Czemu nie? No pytanie tylko właśnie, no jak to on będzie znosić, jeżeli chodzi o jego psychikę, nie? No bo miał jakieś tam odskoki, był chwilę w K S W, był e, chwilę we frikach jeszcze wcześniej i no i generalnie tutaj taki powrót znowu do tych walk na gołe pięści, jak sam mówisz, troszeczkę tutaj się pozmieniało i już Gleba może nie tyle, że będzie znowu zaczynać od początku, ale no dalej będzie musiał od nowa budować tą pozycję. Ja jestem jak najbardziej na tak, jeżeli ktoś miałby mnie o to zapytać, fajnie byłoby powró- przywitać ponownie tutaj Glebę. No i co, Patryk, zapraszamy.
Słuchajcie, ten oto pan, Mateusz Don Diego Kubiszyn, już w najbliższy piątek stanie do kolejnej obrony pasa mistrza Gromdy. Ten pas wygląda kapitalnie, bardzo tego pasa temu panu zazdroszczę, ale jeszcze bardziej oczywiście e, zazdroszczę mu jego umiejętności. Słuchajcie, ale walka Don Diego kontra Słomka to jest tylko wisienka na torcie tej gali, w której tych zestawień kapitalnych będzie bardzo, bardzo dużo. Ja już dużo o tej gali mówiłem, ale na koniec poproszę właśnie samego Mateusza o to, żeby was wszystkich zaprosił do oglądania Gromdy dwadzieścia.
Cóż mogę powiedzieć, drodzy widzowie, pęka ręka, pęka szczęka, ale tutaj nikt nie wymięka. Gromda dwudziestego siódmego marca, wiadomo, wykupujemy pay-per-view, ci co mają bilety, widzimy się w piąteczek, no i jesteśmy na esie. <laughs>
Nic dodać, nic ująć. Trzymajcie się, do zobaczenia.